Dzień dobry Państwu. Chciałem szanownego Państwa zaprosić na mój najnowszy kurs. Jak regulować swoją dopaminę, żeby osiągnąć sukces przez duże S. W tym niezwykle obszernym kursie pokażę Państwu, jak sama nazwa wskazuje, jak się reguluje dopaminę. Dzięki poprawnej regulacji dopaminy zaczniecie lepiej sypiać, lepiej się odżywiać, szybciej pracować, więcej zarabiać. Będziecie potrafić tańczyć, będziecie potrafić szybciej biegać, będziecie umieć pływać, nawet jeśli wcześniej nie umieliście pływać. Wszystkie wasze problemy zostaną rozwiązane przez fakt, że będziecie poprawnie dystrybuować swoją dopaminę. Tak to działa. Dopamina jest rozwiązaniem wszystkich życiowych problemów. Możesz być bezdomny, ale jak ukończysz mój kurs, to nagle staniesz się milionerem. Zapraszam jeszcze raz. Link do zapisania się do tego kursu znajduje się w opisie tego filmu. 100% legitny kurs. Gdy go skończysz, będziesz lepszym człowiekiem, będziesz szczęśliwszym człowiekiem i będziesz najlepszym dopaminowym wymiataczem na tym świecie. Nie czekaj. Zapisz się. Jeszcze raz zapraszam do zapisów w linku, który jest dostępny w opisie tego filmu. Pozdrawiam serdecznie.